Witam ponownie. Z tej strony Daro Chola i lecimy dalej z tym tematem farmingu 22. Co ja sobie wymyśliłem? Aha, kupiłem przyczepę. Będę ją testował, bo <laughs> paszę mineralną woziłem tak niekonwencjonalnie, czyli zwykłą przyczepą. A tu jeszcze chcę jedną belkę sobie zrobić tego. O, jeszcze jedną belkę zrobić czego? No czego ja chcę zrobić belkę? Silagę, ja bym chciał powiedzieć. Oczywiście kiszonki. Silagę. Silage, czy jak tam po angielsku. Zrobimy sobie jeszcze jedną belkę i te dwie belki zawiozę tamtą przyczepą, bo ona chyba ma pasy. O, tutaj nie wierzę. Chyba ona ma pasy, ale nie jestem pewny. Jak ma, to świetnie by było. Tu już nie urosło, więc nie mogę na łące dorobić sobie tej drugiej belki, a to już nie bierze. Więc sobie tutaj z tej trawy skorzystam. Ona też odrośnie. Tak, żeby mieć dwie belki chociaż. I zawiozę do biogazowni. Może wyrżnę te drzewa i zrobię tu taką dodatkową łąkę małą właśnie na takie coś, na taką okoliczność, jak będę potrzebował sobie trochę trawki dokosić, to już powinna wyjść. O, szybko, nie? Szybko ona owija, chciałem powiedzieć. W ekspresowym tempie. Dobra, pojadę sobie to zaparkować.
Żeby siano trochę drożej kosztowało, albo jakąś większą przyczepę miał, to siana mam opór. Siana mam opór. Poświęciłem na to bardzo dużo czasu, także siana mam bardzo dużo. Strawy. To nie to mi się odpięło, dobra. Nie szkodzi, niech sobie tak będzie. Pojadę po tamtą przyczepę, zobaczę. Ona właściwie ją reklamował pewien youtuber, że ona jest do palet. Z jego linka ściągnąłem ją. No i definitywnie w opisie tej przyczepy jest, że jest ona do belek. <laughs> Zaraz wam pokażę tego moda. Tak najszybciej go pokażę. O, to jest właśnie to. Autoload. Belki kwadratowe i belki okrągłe. Ale. Aha, tutaj nie będzie. Teraz na wypróbujemy, bo ja ją kupiłem, ale jeszcze nie podłączałem. A! Nie! Ma typy pod Y. Europalety, Big Ball Pallet i Liquid Tank, Europalet. No dobra. No to kupimy sobie tych Europalet trochę, bo cały czas co mi brakuje. Tam ja dowożę i dowożę, bo tylko tak po trochę. No właśnie, tej paszy nie dałem. Chociaż ostatnio dość dużo przywiozłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 niech będzie. Czy tam 11 wyjdzie, nie wiem. Czym to się nakłada? R-ką. A, to trzeba pojedynczo, ale dobra. To jest jednak do palet, czyli youtuber miał rację, a opis jest fałszywy. <laughs> Opis jest fałszywy.
Przesuwają się. A gdzie te pasy się zapina? No nie zapina się nigdzie. A może ona nie ma pasów? <coughs> Ona nie ma pasów. No to może ja tam nie skonfigurowałem ją dobrze. O, cholera. Bo bez pasów to gdzieś będę gubił po drodze to wszystko. Co nie? Nie no, gdybym miała pasy, to ręcznie bym mógł je zapiąć. <clears throat> W lewą stronę? Nie, w prawą. Trzeba będzie U. Right. Okej. Right mi pasuje. Zresztą tyle palet nawiozłem tej mineralnej. No i jeszcze muszę ściągnąć jakąś modyfikację z cysterną na mleko, no bo kurczę, do ciągnika podpinane są tylko 8000 litrów, to trochę mało. To ja będę robił tych kursów jak nie wiem, znaczy mogę zatrudnić oczywiście pracownika, nie? O. Tyle nawiozłem, a jeszcze bierze. Ja ci dziękuję. Ile ja mam? No to już wzięło. To chyba wszystko wzięło. Co, on przerobił to wszystko na ten? Ten automacik? Nie, tu, tylko tu. No, przerobił. Patrzcie, ile mam kurde żarcia dla krów. Słomy jest mało. Tej tutaj. 66 tysięcy litrów gnojówki. No to ja myślę, że wiecie co? To ja myślę, na razie tej paszy to wystarczy. To tak szybko nie idzie. A ten jeszcze przerobi tu. To co tam przyjechało, to już tutaj będzie full. O kurczę, tu chciałem.
Chciałem pojechać i te belki, ale pojadę i tak zrobię. Na razie żarcia mają. Łąka odrośnie, jak tylko pójdę się przespać i łąki nie będzie. Ale ja to kurde chciałem z pasami, a nie bez pasów. Kurczę. Przecież ja to te belki pogubię, jakbym ich więcej nabrał. Dobrze, że sobie tą siłę dałem, bo inaczej to lipa blada byłaby. No jeszcze tamtą drugą. To tutaj z modyfikacji prasa, ona owija strasznie duże belki, 50 tysięcy litrów. Nie wiem, czy jest na ModHubie, bo ja ze strony autora ściągnąłem. Bo najpierw była gdzieś, ale nie było tak, jak pisało w opisie. No to dałem na szukaj w Google i wyszukało mi stronę autora i teraz nie pamiętam, gdzie to było. Gdzie to wszystko się spamięta, co nie? Dwie tylko, ale pojedziemy w końcu do tej biogazowni. Przecież mamy dużo, dużo tej gnojowicy, ale chociaż raz zawiozę. Niech tam będzie w zapasie. Nie wiem, ile tego wyjdzie kompostu płynnego. No bo zamierzam już zamienić ten rozrzutnik nawozu, bo za niego słono płacę. Nawóz naprawdę dużo tu kosztuje. Przejedzie przez jedno pole, a tutaj te cyferki aż znikają. Także nie może tak być. <laughs> Jak ja mam gnojówkę własną, za którą nie muszę płacić, a ja płacę za nawóz, no to porażka jest. Ciągle nie mogę się dorobić, bo to, co zarobię, to zaraz też kupię, to, co mi potrzeba. No jeszcze potrzeba mi właśnie taki do tych okrągłych belek samozbierająca. Ale ona jest. Nie muszę jej ściągać, ona jest w grze, także to nie musi być tak, że sama zbiera, tylko tym chwytakiem tak zbiera. Ona jest zaimplementowana w grze, także Tej nie będę musiał, ale chyba będę musiał drugą jakąś taką znaleźć, która ma pasy. Chociaż jakby, no nie spada, nie? Na użytek filmu mi nie spada akurat. Ale jak później załaduję gdzieś dużą ilość, to na pewno gdzieś spadnie. Jeszcze, to znaczy nie, byłem tu, ale czy będę musiał zrzucać z tej przyczepy, czy to samo? Sprzedane bele. Będę musiał zrzucać, bo raczej nie są sprzedane. No i co to ma być? Nic się nie dzieje się. Nic się nie dzieje się. A może zróbmy inaczej. Tak jak w krowach, że też. Oj, coś mi się zdaje, że w belach kiszonki nie sprzedam. A nie, bo tu jest jeszcze trawa. To nie. To zostaw. Może po prostu, że trawy nie przyjmuje. Ale tu jest kiszonka. Napisana jak byk. No to szkoda. Nie można rozciąć. Można było rozciąć, jak miałem tę modyfikację Growell. To nóż taki się pokazywał i wtedy może by to wzięło. No trudno. Trzeba będzie liczyć tylko na swoją gnojówkę i tyle. Zabieramy z powrotem. Nie udało się. Niestety. A że to na odcinku wyszło, to sami będziecie wiedzieć, że w belach kiszonki na tej mapie nie przyjmuje. Bo jak są takie, że tak powiem, z otwartym tym sypem, nie z taką siatką jak tutaj, to jak się wrzuci, to wtedy działa. I tu by było pobieranie tego, no ale widać, że nic się nie pokazuje, bo nie pokazuje się, bo nic nie ma. Nie ma kompostu.
A byłoby fajnie mieć ten kompost, bo dlaczego? Nawet sprzedając gnojówkę tutaj, dostaje się pieniądze. A i tak z tej gnojówki później przerabia to na kompost, na gaz, wiadomo, bo to jest biogazownia, a odpadem jest właśnie ten kompost, który bym nawoził. Więc zarabiałbym i miałbym. Czyli, jak to się mówi śmiesznie, zjeść ciastko i mieć ciastko. O to właśnie chodzi. Ale też nie mam tego cysterny do gnojówki, bo bym tu właśnie sobie tą gnojówkę przywoził, bym ją tu wylewał, za co bym miał zapłacone, a ten odpad mógłbym sobie później wykorzystać do nawożenia pól, nie płacąc za niego nic. To jest właśnie to, że tak jak przed chwilą powiedziałem, że zjeść ciastko i mieć ciastko. Trochę to inaczej, bo tutaj się za ciastko dostało pieniądze, a się dostało inne ciastko w prezencie już. No nie szkodzi, że to nie wyszło, bo tam tak już mało kiszonki było. Trzeba przyspieszyć czas, zaraz tutaj kiszonki jeszcze narobimy, bo stale jej brakuje. Ale też bym na kiszonce zarabiał. No na razie jajek też nie mogę sprzedać, stój tu. Nie mogę sprzedać jajec, bo jest czerwiec. O, wiedziałem, wiedziałem, że wywalę. Mówiłem to nawet, że na pewno uda mi się to wywalić. Ale już taki kawałeczek to przeniosę. To przeniosę, ale jednak <laughs> do biogazowni bym przecież tego nie nosił, bo to masakra. To za daleko. Nawet tym speedem mocnym to za daleko. Tutaj jest jeszcze fermentacja. To tej nie będę wrzucał, tylko ją gdzieś tu obok wrzucę. Fajnie, że pasza jest. Jest jeszcze 7000 paszy. Super. <clears throat> To ile ja mam pokarmu? Kurde, 700 tysięcy. Boże. Można by było jeszcze krów dokupić w tym momencie, co nie? O, nie mam takich długich palców.
Mam tylko jeden działający prawy shift, a to się źle z nim działa, bo lewy nie działa, to tego zdemontowałem, bo cały czas klawisze trwały, się włączały, więc musiałem go zdemontować. Nie szkodzi, jakoś tam idzie. Dwa defekty już ta klawiatura ma, to znalazłem. No, kiszonka fajnie. Siana jest najmniej. Nie, siana mam spoko, spoko dużo. Siana sobie zawsze mogę dołożyć. Dobra, niech. Gdzie ja ją dam, tą przyczepę? Gdzie ja ją dam? Tam trzeba będzie przyspieszyć czas. To na razie nie. To na razie niech sobie stoi. O, proszę. Mój nowy nabytek. Super, super jest. Wiesz, nie, przeniosę się tam. O właśnie. W ten sposób już będę miał niedaleczko. Na pewno do września chyba nie. Chyba nie do września. Na siódmą, nie na ósmą. A łyczka barszczyku sobie zrobiłem. Cieplutkiego. Tylko herbatę i herbatę zrzupałem. Ale barszczyk nie wrzucę do tego. Chociaż czemu nie? Do termosu? No tu jeszcze nie na pewno, tu. Tam trawa. Ja wiem. Trawa jeszcze za mała. Niech będzie. O, tam już znowu zamknięte jest. Znowu buszuje ten automat i robi paszę i karmi moje krowy. No dobra, to będzie troszkę krótszy odcinek, jak widzę. Ale pojedziemy chyba z jajkami. Jest lipiec, ja wiem. Zobaczmy ceny jajek. Ceny jajek. Ceny ja. Tyle to minąłem. I cena mleka jest. Mam 41 tysięcy litrów mleka. We wrześniu można by było sprzedać albo w styczniu. To są najlepsze takie ceny.
Ale już nawet jest ponad 2000 za litr. Super. Jajka to już 3660. A jajka w listopadzie. W ogóle jaki miesiąc mamy? Lipiec, lipiec, lipiec. No w miarę dobra jest cena jajek, ale już wolę sprzedać je po konkretnej cenie. Na razie się ratuję troszkę pożyczkami, ale zaraz nie będę mógł żadnej pożyczki wziąć, bo już będzie po prostu limit wyczerpany. Wiem, że tak jest, jak się kupi jakieś nowe pole, obszar jakiś, to będzie można wziąć tej pożyczki troszkę więcej. Wątpię, żeby to... O, brak miejsca na palety kury. To nie możemy. To tak nie może być. Tak to nie może być. Proszę ja was. Trzeba te palety odsunąć. Ja to małą przyczepkę sprzedam. Jak widzę, że te palety się biorą, to ciekawe, czy te palety od kurczaków, czy te palety jajek będą się brały. To szkoda, żeby one produkowały, a nie było już miejsca. Bo to się wtedy chyba traci. Gdzieś tutaj na pewno się nie magazynuje. No, nie sądzę, żeby tak było. Nie pamiętam. Ale nie. Czyli mamy 12 palet jajek. Kurczę. Całkiem, całkiem sporo. Może to nie będzie jakiś potężny zysk, bo to tylko jajka. No ale jak jest tak dużo ich, co nie? I żeby ta przyczepa, którą tam tą mam, nie no, sprzedam je dopiero wtedy. Tutaj pasę odepnę i to się pozbiera i będzie pusta, to ją sprzedam. No bo co będę jechał z sześcioma, to się nie opyla. Tutaj sobie już traktor zaciągnę do robienia. To szkoda, żeby on tak stał.
Bo będzie potrzebna jest kiszonka. A nawet chyba dobrze, że nie sprzedałem. Gnojówkę będę sprzedawał. Bo to jest lepszy interes. Tak będę miał kompost do nawożenia. No za gnojówkę wiadomo, tam dużo nie zarobię. Ale chyba przeszkadza mu coś. No co ci przeszkadza? Co mu przeszkadza? Jak to tu wpadło? Kurczę. Ale to jest uparte, ty. Ja tego nie mogę wziąć. A to niech leży. No szkoda, no. Ja to kupiłem, hej. Oddawać to. No ten tu stanął. No, nie mogę tego wyjąć. On chyba chce wrócić, bo on jest skierowany. Tu on chce wrócić i mu coś przeszkadza. Tu już jest kiszonka. Te palety mu przeszkadzają. No to zrobimy tak, żeby mu nie przeszkadzały. Bo nie będzie robił. A teraz wiedziesz? No chyba się zawiesił. On się zawiesił, ja chyba się też zawieszę. Nie, żartuję. No cóż, to mówiłem, że będzie krótszy odcinek, także kończę ten odcinek, a ja się z tym będę męczył. Zresetuję grę, bo najprawdopodobniej to pomoże. Jak zresetuję, on się znajdzie w środku chyba automatycznie. Także cóż, no, niemiłym tym akcentem w tym odcineczku, ale żegnam się z wami i życzę miłego dzionka, wieczoru, kiedy tam chcecie.